święta Maryjo Matko Boża, bądź się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami, błogosławiona od życia Twojego, Jezusa. Święta Maryjo Matko Boża, bądź się za nami grzeszny, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą,